Cześć wszystkim, ja jestem Czarny Pan, ta gra to jest Farming Simulator 22, mimo że na pierwszy rzut oka tego nie widać. Mapa to jest Yukon Valley i to jest kolejny odcinek z mojej kopalnianej serii w grze Farming Simulator 22. Zaczynamy ten odcinek takim samym kadrem, jakim kończył się poprzedni, dlatego że płynnie przechodzę do kolejnej rzeczy, którą zamierzam tutaj zrobić na tej mojej farmie. Nie wiem, jak to nazwać, ale powiedzmy, że na mojej farmie, mianowicie dzisiaj będę przewoził cement z cementowni do betoniarni. Mam tutaj pięknego TLX-a, moi drodzy, to jest TLX Series, genialny modzik, naprawdę 250 tysięcy litrów mogę sobie załadować. Tak się tylko upewnię, że faktycznie jestem w dobrym miejscu, zobaczcie, aha, bo ten cement to dopiero mi się musi wyprodukować. No to skoro cement jeszcze się nie wyprodukował, no to hopla, lecimy sobie do kolejnego dnia, a to jest idealny moment dla was, żebyście zostawili teraz suba z dzwoneczkiem. Kto jeszcze nie zostawił suba z dzwoneczkiem, no to właśnie zostawia, żeby kolejne materiały już was nie omijały. No jak widzicie, wyprodukowało mi się 365 tysięcy litrów cementu i te 365 tysięcy litrów teraz zamierzam przewieźć do betoniarni. W tym odcinku zamierzam wyprodukować sobie beton. Ojej, że cofaj tą przyczepką, no. Dobra. Hop. I ładujemy sobie cement. Bardzo jestem ciekawy, jakiego koloru będzie ten cement. W sumie powiedziałem to troszkę za późno, bo już widzę. Ten cement jest taki jakiś dziwnie żółty. Nie wiem, ja osobiście za dzieciaka miałem styczność z cementem, ale dla mnie był on nieco, nieco inny, chociaż od realnych kolorów dla mnie nie odstaje. No u mnie cement był po prostu taki szary. Ja to nazywałem, że on był nawet taki szaro-niebieski, taki delikatny odcień, jakby wymieszać szary i niebieski w takich ciekawych proporcjach. No ale dobra, mamy ten cement, który wygląda inaczej, może ja miałem styczność z innym, nieistotne. Jest sobie ten cement, co ja z nim zamierzam zrobić? Zamierzam przewieźć go do mojej betoniarni, bo jest to ostatni składnik mojej tajnej receptury na beton. I ten beton jest mi potrzebny do wyprodukowania kolejnych rzeczy, więc dzisiaj przewiozę sobie cement i uruchomię fabrykę betonu. No to moi drodzy, 250 tysięcy litrów. Jedziemy w takim razie do, czekajcie, Concrete Factory, to ja muszę sobie to oznaczyć. Okej, żebym nie zawiózł tego gdzieś indziej. Dobra, gdzie jest moja betoniarnia? Halo? Tam, z tyłu, dobra. Straszny labirynt tych wszystkich moich fabryk się tutaj zrobił. Dobrze, że postawiłem wszystko w jednym miejscu, bo w przeciwnym razie byłoby naprawdę, naprawdę ciężko wszystko transportować. Musiałbym jeździć tylko i wyłącznie, moi drodzy, pociągiem, ewentualnie pływać barką. Jeżeli chcecie zobaczyć odcinek zarówno o pociągu, jak i o barce, obejrzyjcie poprzednie odcinki z tej serii, to już jest naprawdę któryś odcinek. No i wyładujemy sobie teraz cement i to jest uroczysta chwila, w której mogę przyjść i przeciąć wstęgę I otworzyć moją fabrykę betonu, czyli betoniarnię. Uruchamiam betoniarnię, no i teraz będę czekał, aż ten beton zostanie wyprodukowany. Mam nadzieję, że nie będę czekał jakoś zbytnio długo. No nie, ja nie jestem cierpliwym człowiekiem na tej mapie, więc przeskoczmy sobie troszeczkę. O, dobra, nawet wystarczy. Nawet w sumie wystarczy. Popatrzcie, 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 ile tego się wyprodukowało. No, ja się tak zastanawiałem, czy ten beton opłaca się produkować, czy nie. W poprzednim odcinku stwierdziłem, że w sumie to tak średnio, a w tym odcinku stwierdzę, że jednak opłacalność tego betonu na pewno nie jest bardzo, bardzo niska. No ale dobra, teraz muszę ten beton sobie gdzieś załadować. Widzę, że każda z tych fabryk, no to jest po prostu ten sam wzór budynku, czyli podjeżdżam z jednej, podjeżdżam z drugiej strony, tak z ciekawości. Tutaj tylko beton mogę sobie załadować, więc wychodzi na to, że ja beton będę ładował na tą właśnie pakę. Tak? No tak. No to ładujemy, moi drodzy, beton. W sumie powiem wam, że tekstura i kolor tego jak najbardziej jest betonowy. Trochę w sumie szkoda, że przewozimy beton w takiej przyczepce. Myślałem, że będzie tutaj wymagany jakiś inny mod, bo są mody na transport betonu, są normalnie betoniarki tutaj. Natomiast ja chciałem to sprawdzić. Nie wiedziałem tego, no ale domyślałem się, że będzie to działało właśnie w ten sposób. No troszkę mnie to zdziwiło. Myślałem, że jednak beton będziemy musieli transportować w bardziej wyszukanej wywrotce. No ale dobra. Ciekawe, jakbym sobie to zostawił tutaj na tydzień. Ciekawe, czy ten beton by stężał. No wiadomo, że nie, ale no mimo wszystko śmiesznie. Dobra, zostawmy żarty na bok, lecimy sobie w takim razie dalej do czegoś, co się nazywa Oil Derrick. Jest to, moi drodzy, miejsce, w którym będę mógł produkować crude oil i to jest właśnie cel. To jest właśnie cel tych wszystkich rzeczy, które tutaj wcześniej widzieliście w poprzednich odcinkach, moi drodzy. Kto nie widział, niech obejrzy. Kto obejrzał, łapeczkę w górę na pewno zostawia. Oznaczamy sobie miejsce i jedziemy do Oil Derrick, dlatego że ja w tej serii chcę wyprodukować sobie paliwo. No ale żeby to zrobić, no to oczywiście muszę przetransportować wiele, wiele rzeczy. No i teraz jedziemy z betonem. Jedziemy z betonem 250 tysięcy litrów. O, widzę, że tutaj to tak fajnie wygląda, spoko. No czyli dostarczamy beton do tego, żeby sobie wyprodukować... No, jeszcze trochę. Halo? Co jest? Ja chcę to wyładować. O, było, było, było. Czyli ja nie umiem podjechać po prostu. Dobra, jeszcze.
Kurde, jak tu podjechać? Jak ja mam tu podjechać? Gdzie jest ten faktyczny punkt wyładowania? Może gdzieś dalej? Czekajcie, podjadę troszkę do tyłu. O, o, o! Dobra. No to wyładowujemy. No to wyładowujemy 250 tysięcy litrów betonu. No i zobaczcie, mamy trochę stali, mamy trochę rur stalowych, naprawdę tego crude oil będę mógł wyprodukować sobie bardzo, bardzo dużo. No mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jest on krótszy niż zwykle, zdaję sobie z tego sprawę, ale moi drodzy, przetransportowałem to, co chciałem. Tego betonu tutaj aż 1 000 000 litrów możemy sobie włożyć, więc całkiem, całkiem sporo. No to co? Uruchamiamy sobie Oil the Rig, no i czekamy, aż zostanie wyprodukowana, moi drodzy, ropa naftowa. No to troszkę sobie przyspieszę czasu. No, ciekawe jak tutaj... O, tylko 360 cykli na miesiąc. No to moi drodzy, troszkę sobie poczekamy, ale będę mógł przewieźć to do rafinerii. To jest oczywiście temat na osobny odcinek, to już nie jest temat na dziś. W każdym razie przyspieszę sobie jeszcze troszkę. O, tak. Koszty produkcji dostaję za to... O, crude oil, jak widzicie, 178 tysięcy litrów. No to robię na koniec eksperyment, chociaż nie chce mi się wierzyć, żebym mógł załadować, moi drodzy, tą ropę naftową do tej wywrotki. Ciężko będzie mi w to uwierzyć, ale sprawdzić to muszę. Bardzo jestem ciekawy, czy faktycznie to tak zadziała, czy nie. No sprawdźmy to, ja jestem bardzo ciekawy. O, mogę to mogę naładować, ale jaja. Tego się nie spodziewałem, myślałem, że to bardziej płynne będzie, no ale znowu żadnej animacji nie ma, ani niczego takiego. No trochę słabo, powiem wam, trochę słabo. Jednak jakieś animacje mogłyby tu zostać dodane. No ale dobra, nie będę już wybrzydzał i marudził. W takim razie przejedziemy sobie do rafinerii i wyprodukuję olej napędowy, czyli wyprodukuję sobie paliwa na 10 km dla tego pojazdu. Dobra, gdzie jest rafineria? Tam jest, moi drodzy, rafineria. Ostatnia fabryka na mojej drodze. Ostatnia fabryka. Nie jest to oczywiście ostatni odcinek z tej serii, natomiast jest to ostatnia fabryka tutaj na mojej drodze. Ciekawe, czy to można otworzyć. A byłoby spoko. Kurde, więzienie w FS22. Serio. Tylko jak tam wejść? Kurde, jakie fajne. Żeby tam można było się włożyć. Ale by było więzienie. No dobra. Swoją drogą, czy tam jest szyba na górze?
Ach, jest. Dobra, nie wejdziemy tam. Nie wejdziemy tam, chociaż jakbym się uparł, to ja bym tam wlazł. No ale dobra, crude oil, jedziemy sobie tutaj i zawieziemy. Widzę, że tą wywrotką można transportować wszystko. Niedługo to będzie można transportować nią jeszcze odpady radioaktywne normalnie, tak coś czuję, jak ktoś stworzy takiego moda. No ale dobra, odpalamy sobie w takim razie ostatnią fabrykę na naszej drodze. Jeszcze jest fabryka asfaltu, którą możliwe, że przetestuję. Zobaczymy, jak tam z czasem będę stał. Na pewno będę chciał wrócić jeszcze do złota w najbliższym czasie. Natomiast no, wracając do mojej rafinerii. W tym momencie przyspieszę sobie troszeczkę tego czasu. Odrobinkę. Troszeczkę. Dobra, wystarczy. Jest 16:30, to tam na deser sobie coś zrobimy. Ja sobie tutaj jeszcze podjadę, bo jestem bardzo ciekawy jednej rzeczy. Czy do tej mojej przyczepki, albo wiecie co, przeskoczmy sobie do rana, bo już jest ciemno. Jestem ciekawy, czy do mojej przyczepki będę w stanie załadować. Hop, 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 oj, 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 przeskoczyłem tak trochę za daleko, ale to nic. Przetworzyłem wszystko, 21 tysięcy litrów oleju napędowego z tego wszystkiego dostałem i 131 tysięcy kerozyn. Nie wiem, co to jest, przyznam szczerze. Czy ja na tym troszkę zarobię? No powiem wam tak, na samej kerozynie zarobię w granicach 500 000 euro. 500 000 euro. Czy to jest mało, czy to jest dużo? Na tym też coś tam zarobię, ale oczywiście nie aż tak. No sprawdźmy to. Sprawdźmy to, bo naprawdę podjadę sobie. Jestem ciekawy, czy byłbym w stanie tutaj podjechać. Obstawiam, że nie. Obstawiam, że tu już trzeba podjechać czymś płynnym. To znaczy do transportu płynnych rzeczy. Dokładnie, dokładnie, dokładnie tak się dzieje. Nie mogę tutaj wziąć żadnej... Nie mogę tutaj niczego naładować do mojej przyczepki prawidłowo. Natomiast, no powiem wam, że wygląda to naprawdę, naprawdę kozacko. Czy to jest opłacalne? Bo pewnie wielu z was się teraz zapyta, czy to jest opłacalne. Moim zdaniem jak najbardziej. Mimo tego, że trzeba było wykonać sporo pracy, dużo się naprzewozić, to tak naprawdę ten proces można bardzo uprościć. Można skorzystać z automatycznego transportu. Naprawdę można zrobić dużo, dużo łatwiej to wszystko. Można produkować dużo większe ilości i naprawdę zarobek milionów euro na godzinę, mówię o takiej godzinie w realu, to nie jest żaden problem do zrobienia. Jest to bardzo opłacalny łańcuch produkcyjny, dlatego że zobaczcie, ja wyprodukowałem sobie ponad 130 tysięcy litrów, tak naprawdę przewożąc jeden raz. Jakbyśmy to przemnożyli przez 10 razy, to naprawdę to są miliony. Zobaczcie, 4600, a to no może dojść pewnie jeszcze wyżej. 4600 za Za 1000 litrów, a my mamy ponad 130 tysięcy. Więc ja uważam, że naprawdę to jest bardzo dobrze zrobione. Trzeba się nakopać, trzeba się najeździć, ale koniec końców zarobek jest ogromny. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Jeśli tak, zostawcie koniecznie łapkę w górę. I cóż, widzimy się w kolejnym odcinku z tej serii. Zostawimy sobie wtedy tą kopalnię, przeniesiemy się gdzie indziej, prawdopodobnie jeszcze wrócę sobie raz do złota. No i powolutku, powolutku seria będzie dobiegać końca. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się to podoba. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!